Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kanale W Szumilesie, w naszym warzywniku. Moi drodzy, dzisiaj o koperku, a tak naprawdę o koprze ogrodowym, o zbieraniu go świeżego na zimę. No i tak ogólnie o uprawie, o koperku nie robiłem chyba jeszcze żadnego filmu, więc troszeczkę sobie pogadamy. Moi drodzy, dzisiaj będę koper zbierał. Taki młody, świeży, taki, który jeszcze nie wybił w kwiaty, nie jest zbyt wysoki. Najpierw go pozbieram, później go ładnie umyję, później troszeczkę przesuszę, pokroję sobie na malusieńkie kawałeczki takie do posypania i poubijam dosyć tak, no nie za mocno, ale, ale trochę jednak do takiego słoiczka, który jest już wyparzony, ale ze względu na potrzeby filmu tu go przyniosłem, no to jeszcze raz go wyparzę. Poupychamy, poupychamy, zakręcimy i do lodówki. Pytacie się, czy używam soli do tego? Nie, po prostu zbieram tylko, tak jak mówię, myję, troszkę obsuszam, kroję, ładuję tu, tak no nie za mocno, bo to też później ciężko jest wyskrobać, ale po prostu w miarę tu ubijam, ile mi tutaj wlezie. Otwieram sobie taki słoiczek, no do zamrażarki, otwieram taki słoiczek, jak mamy ziemniaczki do posypania koperkiem, po prostu widelec i taki zmrożony, nie, nie żeby on, żeby go rozmrażać, tylko jak już ziemniaczki są na talerzu, wyjmuję, cyk, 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 obskrobuję taki, no niby świeży koper, ale tak naprawdę trochę stary, no bo jak zbiorę teraz zimą, będę jadł, to nie będzie taki, taki świeżutki, ale on tak naprawdę za dużo nie traci tego swojego aromatu, tych wszystkich, że tak powiem, parametrów zdrowotnych też, a przede wszystkim tego takiego właśnie smaku, aromatu, więc zbieram go już teraz i to jest z kilku powodów. Pierwsza sprawa, wysiałem bardzo gęsto. Koprów jest no, ileś tam różnych odmian. Jedne wolą jak jest, jak są gęsto, znaczy wolą, no mogą rosnąć jak są gęsto. Wysiane u mnie są bardzo gęsto. Inne muszą mieć troszeczkę rozstaw, troszeczkę się różnią, czy większe, czy mniejsze, ale generalnie ja sieję bardzo gęsto, bo teraz właśnie tak, zrobię sobie taką przerywkę, żeby pokroić do słoiczka. Później jeszcze chwilę, jak będą potrzeby tutaj takie no jedzeniowe na bieżąco, to też będę sobie tutaj go przerywkę robił i, i, i podjadał. Bardzo rzadko korzystam z tych samych liści, jak już jest koper bardzo wysoki, to te pojedyncze takie liście można zbierać i też tak sobie tam ususzyć i tak dalej, czy do ziemniaczków. No to już tak korzystam, jak ja już on urośnie i faktycznie mam ochotę świeżego, no to przyjdę i to zrobię, ale raczej staram się Ten koper właśnie w takiej, w takiej postaci zbierać. Dlaczego? Po pierwsze, zrobię tutaj więcej miejsca. Po drugie, mogę zapomnieć na jesień <laughs> po prostu, żeby sobie wysiać. Można nawet, jeżeli będzie przedłużająca się taka mm, jesień ciepła, to można nawet we wrześniu, można i by czasem nawet zaryzykować w październiku wysiać sobie, żeby jeszcze zdążył wyrosnąć taki, ale no już większe, większa szansa przymrozków jest na przykład. I, i ja powiem szczerze, na wiosnę to się o wielu rzeczach jakby pamięta do tego wysiewania, a na jesień to już tak czasami niekoniecznie. Na przykład jakieś rzodkiewki, sałaty na wiosnę zawsze pamiętam, na jesień nie zawsze. Czasami już człowiek by chciał się pozbyć tych wszystkich rzeczy z grządek, bo po prostu będzie chciał na przykład zielony nawóz człowiek wysiać, tak? Więc można, można zapomnieć. U mnie, jak widzicie, rośnie gęsto. Ja mam bardzo mały w sumie ten warzywnik i tutaj mi rośnie już czosnek, więc jak troszeczkę tego pozabieram, to też mniej będą sobie tam konkurować. Wysiałem sobie tu już buraki, bo też za chwilkę właśnie przerzedzę, będzie go tutaj mniej, później pójdzie w górę, buraki jakoś tu dadzą radę. Tu pewnie jeszcze coś wysieję, mam bardzo gęsto różnych rzeczy posiane, no ale staram się wykorzystać ile mogę tego miejsca i bardzo często robię tak, że właśnie za gęsto sieję na przykład koper po to, żeby go później przerzedzić i zebrać, za gęsto na przykład sieję buraki po to, żeby sobie taką botwinkę, świeże buraki też mm, przerywkę zrobić i, i korzystać, a reszta jak co drugi powyrywam i zostanie, no to, to sobie urośnie na, na buraki. Co do uprawy kopru, słuchajcie, ludzie mówią na przykład, że lepiej im się udaje taki koper, co się sam wysiał, ale ja myślę, że to przede wszystkim jest kwestia nasion. Jak się sam wysiał z nasion z poprzedniego roku, to, to urośnie fajnie. U mnie mm, to jest tak, że tu były dwa rządki wysianego kopru. Jeden tu przed tym czosnkiem, jakby drugi za nim bezpośrednio. Tam nie ma nic. To były nasiona, które siałem w zeszłym roku i miałem ładny koperek. W tym roku siałem już z otwartych tych paczek. Prawdopodobnie były po prostu źle przechowywane te nasiona u nas i nie wykiełkowało nic. Za to to, co tu rośnie, to były zebrane z tamtych roślin zeszłorocznych, które siałem z tych właśnie paczek. To wysiałem w zeszłym roku, urosły, wydały nasiona, zebrałem te nasiona i wysiałem. Niestety nie wiem dokładnie, jaka to jest odmiana, bo miałem dwie, szmaragd, jeszcze jakąś i zbierałem trochę z tego, trochę z tego i to też trochę głupota moim zdaniem, bo dobrze jest te odmiany znać. Uprawa nie jest moim zdaniem trudna, wystarczy wykopać po prostu rowek na jakiś tam centymetr, dwa, trochę rzutowo nasion wysypać, przysypać, po prostu zadbać o wilgoć. Jak przy większości roślin najważniejszą cechą tutaj jest to, żeby ta ziemia już jakoś troszkę się podgrzała i żeby była wilgotna. Jak będziemy mocno przesuszać, to małe, małe takie siewki po prostu mogą pousychać. Może być problematyczne to, że że mszyca łapie się tutaj. U mnie na szczęście jej chyba nie ma w ogóle, ja jeszcze tu zaraz zerknę, ale no, można zawsze coś tam wysiać obok, co tę mszycę ściąga, można po prostu ją potraktować strumieniem wody dosyć solidnym, można jakiegoś użyć płynu do mycia naczyń z wodą i, i, i po prostu też opryskiwać. Różne rzeczy są no, polecane, też specjalne środki, że tak powiem, no, chemiczne czy, czy naturalne, ale jak się zbiera taki no, koper do tego, żeby właśnie sobie pokroić i, i wsadzić do słoika, no to fajnie by było jednak go nie opryskiwać jakąś tam chemią, której no nie chcielibyśmy później jeść tak bezpośrednio zaraz po pryskaniu, żeby po prostu to mm, zbierać, tak? Tutaj nawet można po kolorze czy po kształcie poznać, że prawdopodobnie właśnie rosną dwie odmiany. No i cóż, można to wycinać oczywiście, jeżeli się boimy, że wyciągając w ten sposób jak ja uszkodzimy na przykład korzenie jakichś roślin sąsiadujących, niekoniecznie, niekoniecznie kopru, bo można go uprawiać z różnymi warzywami współrzędnie. Natomiast jeżeli się boimy, możemy oczywiście obciąć to. Ja myślę, że tutaj większych szkód nie narobię, jak sobie po prostu powyciągam. I niekoniecznie wyciągam duży czy mały, po prostu staram się wyciągać tam, że jak tutaj sobie tak o, no to odchylę i widzę, że mam bardzo duże zagęszczenie, no to zwyczajnie co któryś tam wyrywam, żeby miał więcej miejsca, żeby mógł sobie urosnąć po prostu większy. I taki, ojeja, jak to pięknie pachnie z młodymi ziemniaczkami, bardzo polecam Wam uprawiać, polecam, żebyście mm, jakiś mały kawałeczek w ogrodzie jednak znaleźli do normalnego wysiewu, a nie do liczenia na to, że on sam gdzieś wyrośnie w ogrodzie, bo może wyrośnie, a może nie wyrośnie. U mnie tutaj właściwie takich samosiejek, można powiedzieć, pomimo że w zeszłym roku doprowadziłem do kwitnienia, do, do zawiązania nasion i tych nasion jak zbierałem, to też się tu powysypywało, to tak naprawdę w tych grządkach, ja nie wiem, może maksymalnie pięć sztuk gdzieś, gdzieś tu przy marchewce miałem też, no to wyskoczyło tego, tego kopru jakby samego z siebie, natomiast reszta to jest wszystko to, co tu mam, no to jest po prostu wysiane. Byłoby tego zdecydowanie za mało, a przecież o, tu urwałem bez, bez, bez korzonka, bo jest duże zagęszczenie, poplątały się, no właśnie tutaj o, troszkę więcej to to, co urwałem.
Używamy przecież koperku nie tylko do ziemniaków, ale ludzie lubią po prostu jako przyprawę do różnych nawet zup, czy zupę taką koperkową można <laughs> zrobić, czy do różnych zup dodawać jako, jako przyprawę. Można dodawać do, z kapustą po prostu robić, no, do kiszenia oczywiście ogórków na przykład, więc jest bardzo, bardzo przydatny ten, ten, ten jegomość. <laughs> Ja nie widzę tutaj nigdzie u siebie mszyc, nigdy nie miałem z nimi problemu na, na koprze, może mam po prostu szczęście, ale po prostu jest to u mnie dobrze, to, się, to, to, to sobie rośnie, tak? Do ogóreczków, później do... Ja to najbardziej właśnie z ziemniaczkami lubię, jak widzę na stole obiad bez tego, no to zaraz wołam, żeby to było. Ja zawsze jak podaję sam obiad, to też da, daję koperku, no bo po prostu lubię. To jest zapaszek taki, że hej, naprawdę nie jest to, uważam, jakaś bardzo wymagająca w uprawie roślina, chociaż mogą się zdarzyć oczywiście problemy z właśnie chociażby z mszycami. Tak mi się to podoba. Ja siałem, słuchajcie, w lutym chyba już. W lutym już siałem, bo tak się cieplej trochę zrobiło, nie mogłem się doczekać, więc już wysiałem wtedy. Można właściwie od lutego już zacząć, od marca powiedzmy, do nawet właśnie września. No w wyjątkowych okolicznościach nawet jeszcze w październiku może się przytrafić, chociaż to już bym tak na to się nie nastawiał. Może w szklarni, jak ktoś wtedy ma chwilę miejsca. No i wtedy jak, znaczy trochę miejsca, nie chwilę. I wtedy jak wyrośnie wam taki ładny koperek jak teraz, to, to właśnie zebrać sobie i będziecie mieli jeszcze świeższy na zimę. Z tym, że ja mówię, no mogę zapomnieć i wolę to już zrobić teraz, najwyżej będę miał drugi słoik później. Fajnie się to przechowuje, słoik wyparzam, nie staram się zbyt dużo wody tam wsadzać razem z tym koprem. Ach, fajny bukiecik. Idę jeszcze trochę pozbierać, pokroić do słoiczka, zamrozić. Dziękuję za uwagę, dajcie sami znać, bo na przykład właśnie ktoś pytał, czy soli używam, czy potrzeba do takiej może konserwacji. Nie używam, bo też mogę użyć później do tego, czegoś, do czegoś kopru, co nie, nie potrzebuję już solić i no, tak to jestem skazany na tę sól, nie? Razem z tym koprem, więc nie, raczej, znaczy nie raczej, tylko zawsze robię bez, bez żadnych dodatków. Sam zwyczajny koperek i pięknie się przechowuje. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę Wam smacznych, słuchajcie, młodych ziemniaczków z posypanych koperkiem. Jeszcze taką młodą kapustkę, taką podsmażoną też można koperku dodać. Ojej, jeszcze do tego ludzie mówią o na przykład maślankę, zsiadłe mleko kiedyś się e, piło. To są dopiero smaczki na prawach. Aż się zrobiłem głodny. <laughs> Do zobaczyska. Papa. Dajcie znać sami oczywiście, jak przechowujecie taki koper. Może ktoś suszy na przykład. Też można ususzyć. Dziękuję za uwagę. Do zobaczyska. Papa.